Kiedy pół roku temu prezentowaliśmy Golfa szóstej generacji hatchbacka, mówiliśmy o tym, że auto na nowo wytacza standardy, jeżeli chodzi o jakość wnętrza. I rzeczywiście e, pojawiło się pierwszy raz w, te, w tym segmencie wiele elementów wcześniej nigdy niedostępnych, nieoferowanych w tej klasie samochodów. Podwójne uszczelki drzwi, podwójnie tłumiona przednia szyba, dzięki temu we wnętrzu panuje cisza i spokój podczas jazdy. E, a w G T I mamy dodatkowo e, chromowane mm, pedały, e, kubełkowe fotele, które są, e, które bardzo dobrze trzymają w zakrętach, ale nie męczą podczas długich podróży. Kierownica spuszczona u dołu, która i mniejsza niż w standardowym Golfie, bardzo świetnie e, pozwala prowadzić i czuć ten samochód. E, I design foteli, który no, jest nawiązaniem do tradycji, do tradycji Golfa pierwszego z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Właśnie taka tkanina była na fotelach tamtego samochodu.